Cześć, siema, z tej strony GOLDZOR, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery. Nim jednak przejdziemy do gameplayu, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na fanpage FIFA Tryb Kariery, gdzie znajdziecie wiele ciekawostek odnośnie właśnie tego trybu. Serdecznie polecam i zapraszam, link macie oczywiście w opisie, a tymczasem przejdźmy do odcinka. Dobra, więc czas już na dobre rozpocząć odcinek numer 8, a w nim będzie się naprawdę sporo działo, bo zagramy, uwaga, uwaga, z Manchesterem City, z Manchesterem United oraz z Wisłą Kraków, więc mecze na szczycie w lidze i naprawdę serdecznie wam polecam oglądnięcie całego odcinka, bo naprawdę sporo się działo i to właśnie z drużyną Manchesteru City rozegramy pierwsze spotkanie w tym odcinku. Gramy u siebie na St. Mary's Stadium, no i miejmy nadzieję, że pokażemy tutaj swoją znakomitą dyspozycję w tym sezonie. No. Z kim możemy, że tak powiem, wygrać, to doskonale wiemy. Praktycznie z każdym, jeśli tylko będziemy skuteczni, więc mam nadzieję, że tutaj sprawimy mimo wszystko niespodziankę i z Manchesterem City wygramy. Tutaj macie skład Manchesteru City, no, znane nazwiska, no i zobaczymy, czy naszym chłopakom uda się im przeciwstawić. Minuta 13, mamy rzut z autu. Piłkę dostaje Rodriguez, podaje do Kleina, ten tutaj do Schneiderlina i Schneiderlin szybciutko chciał tutaj zdobyć bramkę, ale strzelił minimalnie niecelnie obok słupka i jak zaraz zobaczymy, były to naprawdę centymetry, więc tutaj Caballero byłby absolutnie bez szans, ale tak jak widzimy, piłka niestety poleciała obok prawego słupka. Tymczasem mamy rzut wolny w minucie 36. Do niego podchodzi oczywiście Dusan Tadić i Dusan Tadić w bardzo kuriozalny sposób daje nam prowadzenie, bo tutaj, no umówmy się, fatalne zachowanie golkipera Manchesteru City. Nie wiem, co on tutaj chciał zrobić, nie wiem, co on zrobił. No, naprawdę ciężko mi to skomentować. Widzimy to tutaj na powtórkach, no brak zdecydowania tutaj, że tak powiem, u Caballero. No i ta piłka wpadła tam po długim rogu. Naprawdę duży, spory błąd golkipera Manchesteru City, ale my się tym nie przejmujemy, my przecież prowadzimy 1-0. Minuta 45 w ataku Manchester City. No musieliśmy się tutaj spodziewać większego ataku drużyny z Manchesteru, bo przecież mieli wynik niekorzystny i tutaj znakomitą szansę miał Fernando, ale Forster genialnie tutaj się popisał interwencją, co pozwoliło nam w dalszym ciągu prowadzić 1-0. Minuta 70 w ataku Southampton. Piłkę ma tutaj Shane Long, podaje ją do Pele, ten odgrywa tam na drugą stronę do Davisa, ten tutaj ma wolny korytarz, dogrywa do środka do Shane'a Longa i niestety tutaj Caballero dobrze skrócił kąt, przez co zatrzymał naszego napastnika i w dalszym ciągu prowadziliśmy tylko 1-0. Minuta 86, więc już końcówka tego spotkania. Mangala tutaj zrobił sytuację, no i to, co tutaj Yaya Toure zrobił, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie, fatalny błąd Iworyjczyka i w tym momencie w dalszym ciągu prowadziliśmy, co lepsze, w minucie 90.
90 Graziano Pelle podwyższył na 2-0 i w tym momencie no było już raczej pewne, że to spotkanie wygramy. Pierwsza bramka w sezonie Graziano Pelle. No i z kim? Z Manchesterem City. Naprawdę gratulacje tutaj dla całej drużyny Southampton, bo rozegraliśmy genialne spotkanie, ale uwaga, uwaga, to nie jest koniec. Minuta znowu 90. Piłkę przejmuje tutaj Davies prawą stroną, pędzi w pole karne, jest tutaj pociągany za koszulkę przez Gaela Clichy'ego. No i sędzia musiał tutaj podyktować jedenastkę dla nas i w tym momencie staniemy przed szansą objęcia trzybramkowego prowadzenia, co już jest totalnym tutaj poniżeniem drużyny Manchesteru City, który z takim budżetem przegra z Southamptonem. No to, że przegra, to już raczej jest pewne, ale czy przegra 3-0 czy 2-0, przekonamy się już za chwilę. Do piłki podchodzi nie kto inny jak Dusan Tadic i Dusan Tadic nie mógł zrobić tego lepiej. Totalnie poniżył tutaj Manchester City i to spotkanie zakończyło się wynikiem 3-0, a więc nic tylko pogratulować tutaj naszym chłopakom i myślę, że za to, choćby za to zwycięstwo należy się tutaj kciuk w górę od was pod tym filmikiem, bo naprawdę wspaniałą robotę tutaj zagraliśmy. Ja mówię zagraliśmy, ja tam taktykę zrobiłem, ale to, co tutaj grali poszczególni zawodnicy, to również zasługuje na szacunek, więc wielkie brawa dla nich i przechodzimy tymczasem do drugiego spotkania, które rozgrywamy w Lidze Europy z Wisłą Kraków. Poprzednio remis 1-1, tyle że tym razem gramy u siebie, więc liczę tutaj oczywiście na zwycięstwo i na podtrzymanie szansy awansu do fazy finałowej. Jak będzie, przekonamy się już za chwilę. Jak widzimy, 4 punkty mamy my, 6 Stuttgart, więc no przydałoby się to spotkanie wygrać, a wręcz musimy to spotkanie wygrać. Najpierwsza akcja należy do nas. Jest to minuta 9, piłkę tutaj przejął Schneiderlin, bo tak się go wymawia, słyszałem. Podał do Graziano Pelle, który what the fuck, tak nagle zaczął strzelać. Strzelił pięknym, pięknym wolejem i od minuty 10 prowadziliśmy 1-0. Niestety w minucie 12 Wisła wyprowadziła tutaj ładną akcję, no i Boguski, Rafał Boguski, ten, który nie potrafi strzelać bramek dla Wisły w życiu prawdziwym, zdobywa tutaj fatalne trafienie. Fantastyczne, czemu fatalne? Fantastyczne trafienie i w tym momencie było 1-1. W 18 minucie swoją szansę zmarnował Majuka, ale w 31 to my mamy kolejną akcję. Schneiderlin, bardzo aktywny w tym spotkaniu, podaje do Isgrowa, ten do Majuki, Majuka tutaj do Rida, ten do Graziano Pelle, a ten no ostatnio się nie myli, więc teraz również się nie pomylił i od minuty 32 prowadziliśmy 2-1, więc kolejna bramka Włocha dla naszego klubu. Minuta 35 w ataku Wisła Kraków. Stilić szuka sobie tutaj pozycji, podaje do Stiepanowicza, ten do Stępińskiego, a ten tutaj genialnie po długim rogu i w 37 minucie Wisła wyrównała. Minuta 46, więc druga połowa, rozpoczęcie. Fatalny błąd tam obrońcy Wisły Kraków, piłkę przejął Majuka, no i nie pomyli się tutaj absolutnie, w tym momencie było już 3-2 dla nas, a więc No bardzo pechowo Wisła tą drugą połowę rozpoczęła. Minuta 51. Garguła posiada piłkę, ale stracił ją na rzecz Yoshidy. Piłkę przejął Pele, uderza z daleka, dobra interwencja Buchalika, ale tutaj bardzo nieszczęśliwie piłka odbiła się od klatki piersiowej bodajże Dariusza Dudki. No i wpadła do bramki krakowskiej Wisły. Też nie popisał się tutaj przy tej drugiej interwencji Buchalik. No i jak widzimy w powtórce dało nam to czwartą bramkę w tym spotkaniu. Minuta 62. Mane z daleka. I to mogła być naprawdę genialna bramka, ale tylko poprzeczka. Minuta 74. Znowu Southampton o ataku, więc jak widzimy tutaj mocna dominacja z mojej strony. Piłkę przejął Shane Long i po długim rogu zdobył bramkę numer 5 dla nas w tym spotkaniu. I takim też wynikiem to spotkanie się zakończyło. Wygraliśmy pewnie 5-2 i podtrzymaliśmy swoje szanse na awans do fazy finałowej w Lidze Europy. A tymczasem kolejny mecz na szczycie w tym odcinku z Manchesterem United. No i jeśli udałoby się wygrać również i to spotkanie, no to chyba jasno damy się we wznaki wszystkim drużynom w Anglii, że my walczymy jednak o mistrza w tym sezonie, więc jest o co grać, a przeciwnik, tak jak mówię, naprawdę ciężki. Jak widzimy, jest on na drugim miejscu w tabeli, ma 5 punktów przewagi nad nami, więc jeśli udałoby się wygrać, zbliżylibyśmy się na 2 oczka do nich, więc tak jak mówię, jest o co grać i pierwsza akcja należy do nas. Minuta trzecia, piłkę ma Davis, szuka tutaj pozycji do podania, znakomicie znalazł Shane'a Longa, ten uderza, ale dobra interwencja tutaj golkipera Czerwonych Diabłów. Minuta 11 w ataku niestety Manchester United. Juan Mata szuka sobie tutaj pozycji, podaje do Radamela Falcao, ten odgrywa do Maty, no i Hiszpan tutaj bardzo blisko był zdobycia bramki, ale na nasze szczęście tylko obok bramki. Minuta 14 w ataku Southampton. Dusan Tadic, bardzo genialny bilans ciałem, podał do Rodrigueza, ten sobie tutaj zrobił przewagę, dośrodkował, no i Tadic nieczysto niestety dla nas trafił głową tę piłkę i przeniósł ją tylko nad poprzeczką. Ale w minucie 31 objęliśmy prowadzenie po dużym błędzie golkipera Manchester United i Alderweireld, nasz środkowy obrońca, dał nam prowadzenie po strzale z głowy. No niepotrzebnie tutaj wychodził Lindegaard i w tym momencie było 1-0 dla drużyny Southamptonu. Minuta 43 w ataku Manchester United. Falcao dostaje piłkę, no i niestety Kolumbijczyk się tutaj nie pomylił. No, trzeba być świadomym tego, że jeśli zostawi się tyle miejsca niektórym zawodnikom, szczególnie takim jak Falcao, to on po prostu taką sytuację wykorzysta, więc w tym momencie było 1-1. Tutaj mieliśmy dużo szczęścia w 49 minucie, bo Manchester trafi w poprzeczkę, ale za to my w 63 Majuka tutaj oddał strzał, Lindegaard to jeszcze obronił, ale złe tutaj wybicie obrońcy Manchester United. Piłkę przejął Davis, dośrodkował, główkę wygrał Shane Long i tym razem Lindegaard już piłki nie odbił i od minuty 63 prowadziliśmy po raz kolejny w tym spotkaniu za sprawą Shane'a Longa. Tym razem 2-1 już jest i no i wyglądało to naprawdę imponująco. Znowu prowadzimy z umówmy się, potęgą światowej piłki, więc gratulacje po raz kolejny dla naszych chłopaków, ale jeszcze 30 minut zostało, więc trzeba było się tutaj bronić. Minuta 87 w ataku oczywiście był Manchester United, no i w dalszym ciągu jest Di Maria, tutaj przejął piłkę, ośrodkowuje, ale to my tutaj dobrze się bronimy. W dalszym ciągu jednak przy piłce Manchester United piłkę tutaj strzela. Nie widziałem już to, kto tam strzelił w tym ferworze emocji, ale tak czy siak piłka trafiła w słupek, a więc dało nam to wymarzone 3 punkty z Manchesterem United, więc za te zwycięstwa z Manchesterem United, z Manchesterem City naprawdę należy mi się, myślę, kciuk w górę od was, więc jeśli tylko jesteście w stanie to uczynić, to bardzo was proszę. W tym odcinku to by było już na tyle, mam nadzieję, że wam się podoba, jeśli tak, to tak jak mówię, kciuk w górę, komentarz odnośnie jakichś ewentualnych propozycji waszych odnośnie składu, no i to by było na tyle, tak jak mówię, mówi Goldzor, na razie.